4, 3, 2, 1, start! Wystartowała Krynicka Mila, pierwsza seria eliminacyjna. 5:08.
Panu biegło tą jedną milę?
Bardzo dobrze. Nie mam porównania, bo to była w ogóle pierwsza moja mila w życiu, ale myślę, że nie ostatnia. Tak, zdecydowanie.
Będzie czas na finał?
No byłem chyba w pierwszej dziesiątce albo 15, to się okaże po wynikach.
A dlaczego pan wystartował na milę akurat?
Dlatego, że tu są różne biegi i chciałem czegoś innego spróbować niż takie dłuższe dystanse.
Proszę pana, pan nie wyprzedza tej pani. Nie, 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 żart. Uwaga!
51 lat, jestem z Kalisza. No, festiwal mnie zauroczył na biegu powstańców w zeszłym roku. Jest to wspaniała zabawa. Cieszę się, że jest tyle ludzi z Polski, że jest tyle dzieciaków, jest wspaniale.
Kobiet, na razie sami mężczyźni.